Piękne zwycięstwo, nieprawdaż, książę Gruberze?
Powiedziałbym, że ciężko wywalczone, kapitanie Steimer. Kapłani Morra całymi dniami będą grzebać zmarłych, nie sądzisz?
Kosztowne zwycięstwo, kapitanie von Kessel. Owszem, ale konieczne. Armia księcia Feuerbacha miała ogromne straty w ludziach w ciągu ostatnich kilku miesięcy. Tydzień temu posłuchał mojej rady i wycofał swoje siły do Talabheim. Gdybyśmy dziś zawiedli, najeźdźcy w ciągu paru dni zabiliby wszystkich stąd aż do Wolfenburga. Nasza armia jest zdana na siebie.
Nie możemy spocząć, dopóki ścierwo chaosu nie zostanie wygnane z królestwa Sigmara.
Słuszne słowa, von Kessel. Ale bardziej niż hordy z północy martwią mnie zdrajcy w naszych własnych szeregach.
Jeśli usiłujesz rzucić oskarżenie!
Dosyć! Generałowie z Kislewu przesłali wieści, że kolejna horda zbiera się na północy. Bandy chaosu wciąż przemierzają nasze ziemię. Imperium dalekie jest jeszcze od bezpieczeństwa. Musimy uderzyć mocno i zdusić tę inwazję w zarodku. Musimy zaatakować tam, gdzie się zbierają.
Byłbym zaszczycony, panie.
Nie. Ciebie potrzebuję przy mojej armii. Von Kessel ruszy na północ i odnajdzie ich obóz.
Zgodnie z rozkazem, mój panie, gdzie mam wyruszyć?
Na północny wschód przez Erstedorf, jeśli musisz uzupełnić zapasy. A potem dalej na północ. Ten obszar patrolują oddziały z mojej armii oraz innych. Zbierz tylu żołnierzy, ilu zdołasz. Potrzebujemy jak najwięcej ludzi na bitwy, które nas czekają.
Mam nadzieję, że można ci ufać. Masz nieposłuszeństwo we krwi, von Kessel.
Jestem lojalny tylko wobec Imperium.
No i witajcie w kolejnym odcinku, po tym filmiku, po naszej ostatniej zwycięstwie, w którym za dużo się nie nawojowaliśmy, ale zrobiliśmy parę rzeczy, tam wylewowaliśmy naszych mieczników, zbrojni, oni się chyba tak nazywają. No i witam was na mapie strategicznej. Tutaj będziemy się przesuwać między poszczególnymi misjami oznaczonymi czaszkami takimi, a też obozami oznaczonymi domkami lub wydarzeniami, czyli takimi krzyżykami w okręgu. Jak widzicie, ścieżka nie jest liniowa, możemy odbijać sobie dodatkowe misje. I każdy mniej więcej rozdział to jest taka właśnie ścieżka.
którą musimy to pokonać po drodze. Możemy też rozbić obozowisko tam, gdzie jesteśmy. Tu jest nasza armia, którą mamy przy sobie. Dołączył do nas oddział halabardników. Tutaj możemy sobie zobaczyć ich opis, taki bardziej lore. To jest raczej typowy taki oddział dla Imperium, z tego co się orientuję, halabardnicy. I całkiem niezły. Trzeba oddać. Tutaj nie widać ich ulepszeń. Szkoda, bo oni mają broń drzewcową, a broń drzewcowa jest bardzo skuteczna przeciwko dużym przeciwnikom, czyli na przykład kawalerii, trollom i tak dalej, więc oni są dosyć sprawni, tylko nie mają żadnych specjalnych zdolności poza tym aktywowanych. Są trochę gorzej opancerzeni, mają większą szansę na trafienie. Statystyki się z poziomem nie zmieniają, więc nie musimy tutaj brać tego pod uwagę. A reszta jest taka sama, więc są dosyć blisko z tymi zbrojnymi. Tu jak widzicie, możemy sobie uzupełniać za kasę te oddziały. Muszkieterzy tutaj prawie się wylewelowali. Tu jest nasz bohater i przedmioty na nim. Tak samo tu jest... O, to nawet nie wiedziałem, że ma pierścień. Plus 5% odporność na obrażenia od ostrzału. Okej, nie jest to jakieś fenomenalne, ale jest. I mamy tutaj punkt umiejętności, której nie rozdałem. No i może też pozwolę sobie na początku trochę omówić tych bohaterów. Stefan von Kessel to jest co prawda tutaj bohater imienny, ale on generalnie ma te same umiejętności, co niemal każdy w tej grze dla frakcji Imperium, kapitan, elektor i tak dalej. Czyli taki typowy dowódca, wojownik dowódca. Ma tutaj tą nawałnicę mieczy, stalową nawałnicę, którą obecnie inwestuje. Potem ma tutaj też taką szarżę, która jest no, całkiem fajna, nie jest jakaś masakrująca. Po prostu bohater się przesuwa trochę w powietrzu i no i stara się wszystkich tam poroztrącać po drodze. To nie jest jakaś umiejętność, która zmienia całkowicie obraz pola bitwy, ale jest niekiedy dosyć przydatna, szczególnie jeżeli jest to bohater konny i zostanie otoczony, to dzięki temu może uciec. Tutaj mamy też po drodze wymagane, bo tutaj są niektóre umiejętności potrzebne, są, jak widzicie, wymaksowane do kolejnej. Tu mamy, zwiększamy jego zdolność trafiania, więc to jest całkiem miłe. Plus 15%, myślę, że robi dosyć dużą różnicę. Odporność na magię, tu jest też rzadko stosowana umiejętność, która zwiększa łącznie aż o 25% szansę trafienia, bo nasz bohater, jak widzicie, włada mieczem, ale ma też przy pasie przypiętą rusznicę, z której może strzelać, gdy jest na przykład z oddziałami strzeleckimi, albo gdy damy mu taki rozkaz. No i potem tu mamy jeszcze, tutaj to akurat nie jest do niczego wymagane, więc zwykle ludzie pomijają to. I tu mamy dwie umiejętności od piątego poziomu, bo to też jest tak, że potrzebujemy jakiś poziom. To jest 5, to jest start 5, 10, 15 i tak jest wszędzie.
Tutaj mamy też umiejętność, co zwiększa mu ilość punktów życia, jak i pancerz. Pancerz raczej nie widzę, bo ludzie wolą zamiast pancerza, wolą wydać w to. Niezłomna kondycja, z to co widziałem, to kiedy w to ludzie pasują, ponieważ te HP-ki przechodzą też na pojedynek. Bo w pojedynku tutaj jest, czy też nie ma? Mściciel nie. Niektórzy mają bohaterowie takie coś, że dostają ilość punktów życia na początku pojedynku. Więc to jeszcze jest brane. W pojedynku mamy 4 różne umiejętności, ale to jak będzie pojedynek, może się na tym skupię. A jeżeli chodzi tutaj o dowodzenie, to mamy te zwiększenie pancerza. Podstawowa ta premia wynosi 2 i możemy ją w sumie podnieść do 4,5. No to jest przydatne, ale też dosyć dużo do pochłania. I mamy tutaj ten łamacz morale, który z każdym poziomem 2 sekundy dłużej trwa, więc maksymalnie to może trwać 20 sekund. Bo ja jakoś nie jestem do tego przekonany na Imperium do umiejętności, która łamie morale. Może na innych frakcjach bym bardziej. To możemy jeszcze zwiększać jego statystyki, ale na razie pójdziemy w wojownika. No i mamy płonącego czarodzieja, chyba tak to się nazywa. Czarodziej Jasnego Kolegium. Bright Wizard on się tak nazywa, czyli to był raczej jasny czarodziej. To jest taki typowy archetyp maga. On zaczyna z kulą ognia, którą wam pokazałem. Ona na razie jeszcze nie jest wymaksowana, ale generalnie on będzie służył do tego, żeby bombardować. Większość ludzi tak korzysta z niego. Możemy mu dać specjalizację w czarach, żeby zmniejszać koszt w mocy, jaką pobiera. To jest dosyć ważne, bo to też z tego co wiem przychodzi na pojedynek i na dowodzenie, więc to jest generalnie umiejętność, którą zawsze chce się mieć. To jest zwiększa szanse na trafienie. Do 3 punktów obrażeń i to możemy sobie wymaksować, że będzie miało plus 100% szansy na trafienie w jednostkę, którą wycelujemy i 22% w obszarze. Całkiem miłe, tym bardziej, że potem kolejna umiejętność Mistrz Akszy ulepsza tę umiejętność, bo tworzy taką pożogę po niej. 6 sekund i procentowa niska szansa, maksymalna 10,4%, jak dobrze liczę, że zada obrażenia, łącznie 3 razy tikuje. No i potem dostajemy umiejętność, która jest chyba ulubioną w większości osób, czyli meteor po prostu. Spada meteor, bardzo duży obszar działania, trochę się kastuje, no i fenomenalnie wygląda, niewątpliwie. Tutaj mamy jeszcze umiejętności, które zwiększają szybkość ataku i tak dalej. Co ciekawe, on z tego co pamiętam walczy w zwarciu z tą swoją laską, nie ma żadnych, że puszcza jakieś małe ognie, więc to jest trochę problematyczne.
Tu jest chyba jeszcze zwiększa zasięg, to nie jest jakieś bardzo potrzebne, bo niektórzy bohaterowie mają, że zmniejsza czas oczekiwania na odnowienie się zaklęcia. Moim zdaniem ten Bright Wizard jest bardzo ciekawym bohaterem, jeżeli chodzi o pojedynki i też trochę niedoceniany, jeżeli chodzi o dowodzenie, bo ta jego standardowa umiejętność dowodzenia daje szansę na odbicie ataków, plus w sumie zwiększa pancerz regimentu o dosyć znaczny procent. I w sumie plus 45% to jest dosyć sprawne. No, tego nie wiedziałem, nie wiem, czy tego w dodatku nie dodali, bo pamiętam, że była ta szansa na odbicie obrażeń, która maksymalnie może wynieść 20%. To jest całkiem miłe. Ikona. Straty morale mniejsze, raczej nie warte tego. Boski wzrok zwiększa zasięg ataku, to jest nawet ok, tylko on sam nie atakuje, więc to jest takie trochę średnie. I tu zwiększa kolejne ulepszenie dla zasięgowych, zwiększa szansę na trafienie, więc te dwa, jak chcemy go na przykład mieć z muszkieterami, to nie jest aż taka zła opcja. No tu mamy z kolei zwiększenie odporności na magię. Czasami może być przydatne, ale raczej bym to w multi widział odporność na magię. Tu jest dosyć ciekawa umiejętność, do której potrzebujemy tą magiczną tarczę, co poprzednio ją omawialiśmy. Zmniejsza pancerz celu praktycznie do zera. Szansa na trafienie nikła. Głównie czas działania 20 sekund. No to jest dobre do szybkiego przebijania się przez jakieś bardzo twarde oddziały. Ale zabiera, z tego co pamiętam, dosyć dużo mocy. No i aura spalenia. To jest dosyć ciekawa zdolność, bo to jest jakby fajnie się kombi, jeżeli rzeczywiście ten czarodziej walczy w zwarciu. Choć to też nie jest dużo, bo premia promień zwiększona o pół, a 2%. No to nie daje dużej szansy na trafienie. Więc w sumie na chwilę obecną tą płonącą tarczę bym chciał mimo wszystko. Wydaje mi się być ciekawą opcją. No i teraz podejdźmy dalej. Nasz bohater będzie tak powoli chodził.
Chwała Sigmarowi. Wiele czasu minęło od dnia, gdy ostatnio widzieliśmy żołnierzy w tych okolicach, a bandy z północy z każdym dniem robią się coraz bardziej zuchwałe. Dla szukających odpoczynku mamy tu znakomitą karczmę, a w koszarach znajdziesz zapewne kolejnych ludzi, którzy zechcą do ciebie dołączyć. Jeśli musicie uzupełnić zaopatrzenie, mamy tu człowieka, który zna się na kowalstwie, a także specjalisty od bardziej egzotycznych towarów z zawodu alchemika. Jest tu również świątynia dla tych, którym trzeba bardziej duchowego wsparcia.
No to jest nasz pierwszy obóz, więc jesteśmy taki tutorial. Tak wygląda obóz. Tutaj mamy opis, gdzie to jest i generalnie mamy tutaj cztery opcje. Mamy świątynię, w której wskrzeszamy jakby jednostki po jednej albo wszystkie i możemy im dać też, pobłogosławić je, jak mamy nadmiar kasy, bo to kolejną bitwę daje im plus 5%, a Bohatera tylko? Nie, czy ja czytam błogosławieństwo. Po chybionym ataku. To nie jest jakieś fenomenalne. Morale to może być bardziej już ciekawe. To jest świątynia. Tutaj mamy rzecz, którą bardziej będziecie chcieli, większość graczy inwestuje, czyli kuźnia, zbrojownia. Mamy możliwość ulepszenia jednostek. Mamy trzy możliwości wykupienia, ulepszenia broni. Możemy je po kolei wykupywać, one się nakładają. Więc na przykład, jeżeli kupimy najpierw to i to, to nie tracimy jakby kasy. Co mam na myśli, że maksymalny bonus zawsze jest z tego najwyższego poziomu się nakłada. I musimy, jakbym wykupił ten trzeci, tego nie zrobię, to te pierwsze dwa i tak byłyby wykupione. Tak samo z pancerzem. To nie jest dużo, mogę tutaj, patrzcie, o dwa szanse na trafienie, o dwa pancerz, powiem to specjalne ulepszenie. Możemy dodać czempiona, dosyć tanio. Jedna jednostka stanie się o wiele lepsza w oddziale. Muzyk, regeneracja morale, czasami. Chorąży i wtedy możemy magiczne sztandary. No i sprzęt oblężniczy. To jest zbrojownia, potem mamy koszary, gdzie możemy wykupać jednostkę. W każdym obozie, na każdym etapie jest jakaś ilość dostępnych tych jednostek, więc warto czasami do przodu wykupywać te jednostki, jeżeli się chce coś konkretnie. I mamy alchemikę, gdzie możemy kupować jakieś przedmioty, ale też możemy sprzedawać przedmioty. To nie jest jakieś fenomenalne. Ja tu patrzę. Puli mocy, tego nie chcę. To by trzeba kupić, czemu to by trzeba kupić? A już wam mówię, bo ten przedmiot zwiększa nam ilość zasobów tej mocy na pasku. Nie dla krasnoludów. Okej, to nie jest drogie, to kosztuje tylko 300, a zwiększy nam o 150 moc. I tu możemy jeszcze mieczyk wykupić dla Kessela za 450. Myślę, że jest tego warte. Patrzcie, tutaj niby 15%, a z tego nam weszło 9. Więc powiedzmy, czy z 60 15% to jest 9. W sumie to jest, więc tak to działa. Nie wiedziałem, teraz się dowiedziałem. To mamy też potiony kupować życie i dwa, bo ma dwa jakby do many. Mamy jeden, co odnawia nam jakby manę, czyli tą moc, ale jeszcze jest drugi, który odnawia, skraca czas, cooldowny, wszystkie umiejętności. Więc to jest dosyć ciekawe. Ale na razie to nie zrobimy. Teraz tak, ja bym chciał... Nie chcę grać pod muszkieterów, więc te dwa oddziały muszkieterów całkowicie mi wystarczą, ale bardzo chciałbym dodatkowy oddział zbrojnych. Czy chcę halabardników? Nie wydaje mi się. Jakoś myślę, że zbrojni bardziej mi podejdą. To jest raz, teraz dwa. Chciałbym uzupełnić tych.
Okej. Zbrojownia. To jest taka. Bohaterom w ogóle możemy wykupić też wierzchowca, jak mamy kasę i chcemy, ale na razie tego nie robię, bo raz to jest drogie. Dwa, nie mamy gdzie go wtedy wrzucić do oddziałów. Więc tak, myślę, że na początek warto będzie im kupić czempiona, tym co walczą w zwarciu. Wiecie, powoli kasa znika. Morale, czy mi będą potrzebne? Nie pamiętam teraz, jaka jest druga misja. Możemy ulepszyć im tutaj te pancerze. To nie byłby taki głupi pomysł, ale może zróbmy tak, że na drugi może tak, najpierw wszystkim wykupmy tego czempiona. Weźmy im, wykupmy tutaj na drugi poziom broń, żeby oni lepsi strzelcy byli. Teraz tak, może weźmiemy te dwa oddziały i te. Się zastanawiam, czy wezmę na kolejną walkę wezmę dwa oddziały strzeleckie, czy 3, 3, 1. Więc tak, tym może z kolei wykupimy pancerz. Może coś takiego. Trochę kasy jeszcze mam niewykorzystanej. Ale wydaje mi się, że na razie nie ma co szaleć, bo potem będziemy mieli ciekawe opcje do korzystania. Więc już zabieramy się do kolejnej misji. Zobaczymy w ogóle, ile oddziałów tutaj wejdzie. I tu będziemy bili się z zielonoskórymi. 4 oddziały. No tutaj niestety trzeba... Możemy zrobić w sumie tak. No, nie możemy. Rekomendowana. Zastanawiam się. W sumie ten oddział bym sobie, bo ten już ma drugi poziom, a ja bym chciał na początku jak najszybciej wylewelować sobie poziomy poszczególne. Ci są tutaj zieloni, ci będą mieli po poziomie. Się zastanawiam, teraz już pamiętam tą misję, o co chodziło. My będziemy musieli dojść do takiego obozu wojsk imperialnych atakowanego przez zielonoskórych. Nie, dwa oddziały będą musiały być, więc go! Tutaj pierwszy raz będziemy walczyć z orkami i goblinami, którzy są dosyć wymagającym przeciwnikiem. Zresztą potem doczekali się w dodatku stania się osobną frakcją. Trochę żałuję, że nie wyszedł jeszcze jeden dodatek, którym byłyby krasnoludy i jeszcze jakaś rasa, nie wiem, na przykład nieumarli. To mogłoby być bardzo ciekawe, bo mamy tutaj jakby 6 frakcji. Mamy Imperium i Wysokie Elfy, Chaos i Chaos, Skawenów, zielonoskórych i Mroczne Elfy. Tutaj rozpoczynamy misję.
Jasne kolegium oferuje swą pomoc.
Tutaj tego naszego maga. W sumie czekaj, jeżeli to mi daje 29%, czyli to jest jakby 1/3, to on w oddziale zbrojnych zrobi więcej.
Nie bój się, panuję nad mymi mocami.
To zadanie nie jest takie.
Imperium zwycięży!
Więc tutaj tak podejdziemy.
Ludzie z Tirlandu, gotujcie się do bitwy! Nasi towarzysze są osaczeni, lecz my ocalimy ich przed tą plugawą hordą. Ruszajcie szybko i stanowczo. Odwagą i siłą zniszczymy zielonoskórych, zanim nawet zorientują się, że są zgubieni. Uderzcie jak sam młot Sigmara!
No chodź, zielonoskóre ścierwo, zapłacisz mi krwią!
Okay, tutaj będą orkowie podchodzili. Musimy się pośpieszyć, żeby tym pomóc. Ja na razie sobie poradzą z tymi goblinami ta jazda.
Imperium zostali osaczeni.
Orkowi wojownicy, orkowi łucznicy.
Walczcie za Imperium!
Pozwolimy im podejść do nas, bo mamy przewagę.
Zwycięstwo jest pewne. Sprawdzajcie grunt, żołnierze. Tutejsza bagnista ziemia was spowolni. Omijajcie błoto i trzęsawiska.
Tutaj pomożemy im trochę.
Sigmarowi! Czekamy na twe rozkazy. Imperatora została zaatakowana.
Nie będę prosił o łaskę. I sam jej nie okażę.
Dobra, tu wrzućmy im tarczę i użyjmy tej zdolności specjalnej. Teraz jak zobaczycie, oni mają całkiem więcej.
Ciemność.
Te barykady to wspaniałe stanowiska strzeleckie. Wykorzystajcie je!
Magnusa i Imperium!
Możemy wykorzystać te barykady.
Przyjąć pozycję strzelecką!
Tutaj dajesz, Stefan, dajesz, nasz kapitanie. Dobra, na razie bez jednego straciliśmy w sumie, ale to nie jest jakaś duża strata. Tu musimy odeprzeć parę ataków tych zielonoskórych.
Zauważono wroga. Obrona Imperium rośnie w siłę.
Przegrana nie wchodzi w rachubę.
Okej.
Moc Sigmara zmiażdżyła wroga. Kapitanie! Zielonoskórzy mają ze sobą trole!
To jest trochę... Brakuje tutaj przerwy, szczerze powiedziawszy, pauzy.
Obrona Imperium rośnie w siłę.
Czasami to może, szczególnie potem to będzie dosyć ostra ta akcja. Co tu jest? Okej, tu są ci. To ty mi się policzcie szybko, bo mi tutaj straty narobicie.
Armia Imperatora została zaatakowana.
A wy się z tymi gobliny?
Jesteśmy na twe rozkazy.
Tak.
Imperium i honor!
Lord Teclis nauczył mnie sztuki ognia.
Zauważono wroga.
Dobra, z tymi się tutaj potłuczmy.
Sigmara zmiażdżyła wroga.
Jest kolejny trzeci poziom już. Idzie dosyć szybko.
Wieje tu silny wiatr Akszy.
Tutaj może tutaj podejdziemy, cofniemy się.
Jak ogień szukający
Bo tutaj mają niestety przeciwnicy, oprócz tych zwykłych orkowych wojowników i łuczników, mają jeszcze trolla. Troll już jest dosyć twardym przeciwnikiem.
Tak, mój panie?
A chciałbym zobaczyć zasięgi. Dobra.
Strzelać bez rozkazu!
Zabij zielonoskórych skurwieli!
Ojej, ten język tutaj jest, oj, ostry.
To niemożliwe, mój panie.
Tutaj widzę, mnie okrążyli.
Zalejcie ich ołowiem! Zauważono wroga.
I to będzie bolesne dla tego oddziału.
Gotowi? Ognia! Armia Imperatora została zaatakowana.
Dobra, tutaj weźmy to, wrzućcie.
Jasne kolegium oferuje
Sojusznicy Imperium zostali osaczeni.
Dobra, wy tutaj stańcie.
Ruszać!
Mnie płomienie!
Moc Sigmara zmiażdżyła wroga.
No tutaj niestety straty, niezbyt dobrze to tutaj rozegrałem.
Chętni i gotowi.
Go tędy.
Nie będzie odwrotu!
Tutaj kolejny poziom mamy, to ulepszmy tą tarczę Andoru. Tu mamy już drugi poziom. Dobra, teraz tak, te dwa oddziały mogą już tu podejść.
Za Magnusa i Imperium!
Dobra, tutaj im pomóż, bo ci orkowie są dosyć twardzi.
Rozgromimy tę szumowinę na polu bitwy.
Z tego powodu oni ich oddziały nie mogę tutaj kliknąć, ja mają 2 punkty życia każdy oddział.
Przegrana nie wchodzi w rachubę.
Tutaj dużo nie straciłem tych muszkieterów, ale za to ten troll niestety mi ostro pokarał moich
Walczcie dumnie, walczcie
Moc Sigmara zmiażdżyła wroga.
halabardników, Jany. Dobra. Tutaj mają oddział, teraz my musimy tutaj podejść.
Przygotować się do wymarszu!
Tutaj te oddziały nam trochę pomogą nam się bronić, będzie trzeba odeprzeć kolejny atak, jak tam podejdziemy. Tutaj macie oddział, który dopiero zyskam do niego dostęp, to są rycerze pantery, to jest kawaleria, całkiem miła jednostka, ale trochę znerfiona. Wiem, że przy premierze ona była o wiele silniejsza tej gry, niż jest obecnie.
Przychodzę z kolegium magii.
No mamy trochę tych strzelców, patrzcie, ci strzelcy robią całkowicie grę, już prawie mają trzeci poziom.
Śmierć i chwała!
Tymi będzie trzeba trochę więcej powalczyć, ale jak oni mają taką możliwości szybkiego levelowania, znaczy takiego wzmacniania sobie pancerza, to jest luz.
Rozgromimy tę szumowinę na polu bitwy. Bogowie dali nam ten dzień, byśmy zaznali chwały.
Dwa wejścia.
Zauważono wroga.
Tutaj jest kolejny niestety troll, łucznicy i wojownicy. Orki. No już tak źle oni aż nie wyglądają, tylko te trolle będą problematyczne. Teraz tak.
Będę w samym centrum walki.
Nie, nie, nie.
Do historii przejdą wielkie czyny bohaterów Imperium.
Wy tutaj.
Naprzód odważnie, chłopcy!
Wy tutaj.
Muszę znaleźć więcej mocy!
Zauważono wroga.
Wy może tutaj. I wy tutaj.
Szybki marsz!
Muszę zmienić pozycję.
W sumie ciebie, von Kessel, odłączymy od tego działu.
Przegromijcie na czyny Sigmara! Wyrżnąć tych dzikusów!
Nie, nie, nie.
Jestem potrzebny gdzie indziej.
I
Walczcie odważnie, moi żołnierze!
Nie no, chodź tu. Chodź do tych, żebyś sobie polevelował jeszcze.
Poprowadzę mych ludzi do zwycięstwa!
Plugawe czarnoksięstwo! Zabić tego szamana szybko i boleśnie!
Zaatakowano.
Ja nie wiem, czy my chcemy tak aż na nich szarżować.
Jesteśmy w gotowości.
No, panowie, to nie była chyba najlepsza decyzja w życiu waszym.
Tak, mój panie?
Dobra, ten wieje.
Moc Sigmara zmiażdżyła wroga.
Władam domeną?
A teraz tak, wy tutaj weźcie to. A, tu widzę, że wyruszyliście tak czy siak tam. Czwarty poziom.
Imperium!
Wróg zapłaci
Tutaj ten mag daje nawet radę.
Sprowadzę zniszczenie na wrogów imperatora.
Dobra. Leć tam, żeby uderzyć. Ci tutaj sobie postrzelają. Dobra. To jeszcze trzeba zgarnąć, panowie.
Taka jest wola imperatora.
No tutaj teraz już tego zarzucimy tego goblina.
Ruszać się żwawiej! Armia imperatora została zaatakowana.
Wiele nauczyliśmy się od elfów.
Mocny cios mógłby zmienić teraz oblicze bitwy.
Kamień mocy. Dobra, tutaj chyba pozwolimy.
Czeka nas dziś mnóstwo krwawej pracy.
Wrogi dowódca został wysłany naprzód!
O właśnie, dobić go jednostkami, bo zwykle bohaterów najlepiej się po prostu zestrzeliwuje dużą ilością jednostek. Kostur Czarnoksięstwa, co to jest?
Wiatry magii wieją coraz mocniej.
Tutaj jeszcze są oddziały do skoszenia.
Podążam za płomieniem.
Jesteśmy na twe rozkazy.
Które oni mają poziom drugi, ci też mają drugi.
Zrobić, generale.
Strzelać bez rozkazu! Broń nabita, mój panie.
Jeszcze raz, wystrzel. Jak tu widzicie, właśnie też wystrzeliwuje z takiego bandoletu, chyba to się nazywa, taki krótki pistolet.
Lejcie ich ołowie! Strzelać bez rozkazu!
Stefan. Straty, no nie było to najlepsze podejście.
Moc Sigmara
Go, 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 chyba nie zdążę tego podnieść niestety.
Wasze kolegium oferuje swą pomoc.
Bo niestety tu jak misja się kończy, jak czegoś nie zdążymy podnieść, to jest lipa.
Przypomnijcie sobie szkolenie. Przychodzę z kolegium magii.
No, to tych niestety zbrojnych to tutaj nam przerzedziło całkowicie.
Sprowadzę zniszczenie na wrogów imperatora.
Obroń, bo musi przetrwać bitwę. No chyba przetrwałeś bitwę, co? Czy tu jeszcze jest coś, co mam pognać?
Sprowadzę zniszczenie na wrogów imperatora.
Dobra, weź ty ich.
Pokażcie im zimną stal!
Armia imperatora została zaatakowana.
Została zaatakowana.
Pogońcie ich.
Za Imperium!
Walczcie za imperium!
Tym jeszcze pozwolmy trochę doświadczenia zdobyć, a co za dużo nie będzie.
Moc do historii przejdą wielkie czyny bohaterów Imperium.
Wieje tu silny wiatr Akszy.
To chyba wszyscy już przeciwnicy. Przynajmniej mam taką nadzieję. Tak. Jeszcze
Chwała
Podążam za
podsumowanie to można
Sigmarowi!
płomieniem.
zobaczyć. No nie było to najlepsze moje podejście, szczerze powiedziawszy.
Zwycięstwo jest!
Trochę dużo potraciłem tych jednostek. Znaczy zapomniałem, że tamten jeden oddział od dołu pójdzie, trochę szkoda tych tam czterech bodajże muszkieterów. No ale przynajmniej wylewelowaliśmy jednostki, co jest dosyć ważne. No i mamy też czwarty poziom już na Stefanie i prawie trzeci na naszym Bright Wizardzie. Więc to będzie tyle, jeżeli chodzi o tą misję. No i do zobaczenia w następnym odcinku Sanvone Out.